Jak myślicie, kto powinien być obiektem kultu w Kościele chrześcijańskim? Czyli w Kościele Jezusa Chrystusa. Kto powinien być obiektem kultu w Kościele? No tak na chłopski nawet rozum wychodzi nam, że Bóg Jezus Chrystus, nie? Że Bóg powinien być obiektem kultu w Kościele, nie? No proste jak dwa razy dwa. Oczywiście w kościołach czy w religiach pogańskich, bałwochwalczych, no to będziemy mieli albo wielu bogów, albo półbogów, no i oni wszyscy mają tam jakieś kulty w ramach tej czy mitologii greckiej, czy egipskiej, czy rzymskiej i tak dalej, i tak dalej. No ale w kościele chrześcijańskim obiektem kultu powinien być Bóg objawiony nam w Jezusie Chrystusie. Nie? Ja, jak wiecie, jestem tuż po wyroku, gdzie zostałem z paragrafu sto dziewięćdziesiąt sześć skazany za obrazę tam uczuć religijnych. No on, ten paragraf ogólnie dotyczy właśnie przedmiotów czci religijnej albo inaczej obiektu kultu. I oto sędzia, który mnie skazał, stwierdził tak. W dalszej części też kwestia deprecjonowania kultu Maryi jako Matki Boga w religii katolickiej. Jeżeli też określona jest jako zjawa, tak określiłem objawienia w Lourdes, tego kogoś, kto się objawił w Lourdes za pomocą słowa zjawa, i według sądu lubelskiego wypełniłem ten paragraf o obrazie kultu w Kościele katolickim. Jeśli nałożymy na to, co powiedziałem wcześniej, to wychodzi mi, że to nie sam Jezus Chrystus, nie Bóg jest obiektem kultu w Kościele katolickim, ale także na przykład ta osoba, która się przedstawiła w Lourdes jako Maria, czyli mamy, no, mamy dwie osoby obdarzone kultem, czyli bałwochwalstwo.